Dobrze, y, gramy w TombRaider po trzech próbach nagrywania. Chyba nam coś z tego wyjdzie.
Będziemy grać
<laughs> A jako? TombRaider, dobra. A się kitra, czemu ty się kitrasz?
Co to jest kurde ziemi? Mucha, mucha na planie.
Kurwa!
No!
Pomocy! Pójdziesz do piachu!
Mamy... <laughs> mamy... Bo słyszę, jak on biegnie.
Ja słyszę, jak jakieś kurde konie lecą.
Teraz? Światło! Światło.
Muszę się zameldować. Potrzebujesz czegoś?
Mylę przyciski, mylę przyciski, mylę przyciski.
Nie trzeba.
Wiem, że ty bardzo chcesz, ale jakoś Lara nie chce.
Lara ma to w dupie.
Lara pacyfistka.
Ona się nie będzie biła. Mama, mama, may I have cookie? No, Diabito, roll back to kitchen.
Cały czas tylko kurwa.
A, oni nas... O, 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 tam jest...
Działa!
Jak się działa?
A to może ta?
Lara, nie! Laski nie... Znaczy ona tam została, ich nie było. Ta laska.
Jaka była?
Została w tym obozie, a oni poszli sobie. Ten Matias, co chodził z tą laską, zostawił ją w tym obozie, tak?
Która laska? No? No mówię, że... Tak, ja myślałam, że laska, że o kimś mówi, ale tak, mówię, że właśnie ta laska została, jak wychodziliśmy. Problemy z chodzeniem i nosił to, miał tą tę...
Ty... Mama do mnie dzwoni! <laughs> Mama do mnie dzwoni!
Mama, nie teraz!
Dobra. Tak, tam jest kitak. Możemy pokazać kitka. Kitek.
Nie widać, to jest kitek.
Kitek! Klementynka.
Po co im ono?
Tego najpierw.
Pewnie do napędzania generatora. Potrzebuję pomocy!
To nie po betonie.
Ja tak.
Kitraj się tam.
Ja go ręcznie bić! Nie, ja go ręcznie próbuję! Nie.
Ziemi.
Yy, co robimy? Chuj wie, mamy cutscenkę.
To właśnie ona nie zwróciła na nią uwagi, Lara. Lara jest ślepa, ale...
Bo ona z...
Mam jedną! Chodź tu.
Puszczaj! Ej, ty chyba tego nic nie widzisz.
Bo ja nie klikałam w ogóle strzałki, tylko ja klikałam F.
Słuchaj. Słuchaj. Trzymać? Już jest broń palna.
Cholera! Ilu ich tu jest?
Nie, bo ty... Pod czwórką.
Polecieli na siebie. Widzowie.
Tylko...
To leżało i moim zdaniem on ją w nocy porwał i właśnie jak było tam, tam na dole to przejście.
Ale to Larę by zostawił żywą?
No właśnie, nie wiem, może nie zabrałby dwóch.
Bez sensu.
A tamta była tak, wiesz, ranna.
Kurwa, zabrał ją i zjadł ją.
A ta, a ta nasza to Lara padła przecież, ona straciła przytomność.
A może on pomyślał, że ona jest nieżywa i że trupa nie będzie jadł, nie wiem.
Nie wiem. Aj. A daj z tego wracam.
Tutaj stwierdzili, że shiftem jest chodzenie wolne, a nie sprintowanie.
Lekkie.
I ja nie umiem się z tym dogadać i cały czas próbuję shiftować.
To jest nie po Minecraftowemu. Nie, kurwa. Dobra, jeszcze raz.
Ej, ona umarła.
Ej, serio?
Czemu on żyje? <laughs> Przepraszam.
Czemu? On życia.
Dawaj!
Nie, to mnie stresuje. Crazy.
<laughs> Zajebista gra, nie? I, i teraz się wiedź.
Ej, czemu nie zmieniło?
Mam coś dla ciebie!
Ja nie mogę. Ja nie mogę. Dobra, wiesz co?
Siostra zginęła.
Wow.
Nie wiem. Dobra.
One?
To jest jakiś boss?
Nie.
Jakiś boss.
Ej, kurde, zamiana.
Bez kitu jakiś boss jest.
Nie, ale zbierz tam.
To my idziemy, elo! <laughs> Dobra, zajebiste, chyba da radę.